Jeżeli zaplantujecie pakę na B i boicie się, że ktoś może być w kuchni, możecie rzucić bezpośrednio takiego smoka, celując tutaj w tą kropkę z jump throwem. On leci idealnie na okno i pozwala wam samemu tak naprawdę przykryć B. Ten flash na overpassie na longa jest naprawdę bardzo dobry. Ustawiacie się tutaj przy tym trucku, celujecie w krawędź tego cienia i rzucacie flasha, który ląduje na masce tego trucka, jakby e, jest on na tyle dobry, że jest ma bardzo mało widoczny, jak przeciwnicy idą gdzieś, to celują gdzieś w bank, gdzieś tutaj, tutaj i nagle dostają tego flasha. Wiecie, no kto by się spodziewał, że flash wyleci nagle z maski tego trucka, nie? Także, także mega polecam. Jeśli chodzi o Inferno, to mega przydatny granat, jak gracie na A po C T i chcecie zasmokować swoim teammateom B, banana, no to jest mega prosty granat, a bardzo przydatny. Blokujecie się przy tej ścianie, celujecie w to drewienko tutaj, na wzdłuż tego czegoś, tej ściany jakby e, i z jump throwem rzucacie smoka. On ląduje idealnie na B, zakrywa całego banana i w sumie jest bardzo prosty, a mega przydatny, więc polecam wam z niego korzystać. Kolejna rzecz to w zależności od tego, jak wybuchnie granat przy drzwiach na overpassie, to te drzwi nie są do końca zniszczone, dzięki temu możecie mieć taką mini tarczę przez pewien moment. Jeżeli chodzi o nuka, ustawiacie się w tym miejscu, celujecie tutaj i z jump throwem macie fajnego mołotowa na niebieską. Idealny mołotow na drabinkowy nie istnieje, ustawiacie się w tym miejscu, szukacie tej białej kropki i celujecie w środek tego prześwitu. Jeżeli zajęliście mida na Mirażu, to możecie w łatwy sposób zasmokować konektor zza boksów, ustawiając się w tym miejscu, celując na koniec tej antenki. I ten smoke niby wybucha na górze tutaj, ale zobaczcie, jak zakrywa konektor. To jest bardzo dobry smoke, bardzo łatwy i nie wiem, czy to jest jakiś bug, czy błąd C S A, ale na ten moment jest on bardzo dobry i polecam go używać. Możecie zasmokować shorta, longa i cave'a z jednej pozycji na Anciencie. Ustawiacie się w tym rogu. Po kolei macie smoka na cave'a, na shorta i na longa. Oczywiście wszystkie z jump throwem. Kolejny zestaw granatów na Anciencie to jest smoke na shorta z tej pozycji. Celujecie tutaj w tą łodygę. I mołotow w tej samej pozycji w to miejsce. Ten mołotow pali w taki sposób, że nawet osoba, która stoi w tym miejscu, nie może się tu schować. To by było na tyle w tym materiale. Dajcie znać, co sądzicie o takiej formie trików, czy materiały powinny być dłuższe, czy krótsze i swoją opinię.